Kamera model T400 set. Sam jestem ciekaw, zaraz sprawdzimy, co kryje się w pudełku. Mamy nóż. No to lecimy z tematem. Cyk, cyk. Spektakularne cięcie. Folia idzie out. Pierwsze co mamy to koperta. W kopercie instrukcja do kamery tylnej, instrukcja obsługi. Mamy instrukcję obsługi do kamery tylnej. No i w środku standardowo będziemy mieli jedną naklejkę zapasową, jedną naklejkę zapasową do tyłu, folię elektrostatyczną na tył, dwie na przód. Kamera tylna RC21. Przewód do kamery tylnej z USB-C i tutaj z pinami. Przewód zasilający z łamaną wtyczką USB-C oczywiście i USB-A do zasilania. Mamy też adapter jednogniazdowy USB na 12-24 V standardowo. No i słuchajcie, najważniejsza część, czyli nasza kamera. Tutaj z przyciskami na dole sterującymi, z włącznikiem. No i mamy tak, kamerę przednią. Tutaj chyba będzie głośnik. Tutaj mamy włączniki i sterowanie. A tutaj mamy wyświetlacz i kamerę tylną. Ładnie to wygląda, bardzo elegancka, mała, przyczepiana do szyby. Wyjście na kartę microSD. No tutaj mamy zasilanie i do kamery tylnej podłączenie. Tutaj mamy wyświetlacz, a tutaj będziemy mieli zapewne obiektyw wewnętrzny. Tak jest, z IRDą. Fajnie się to zapowiada, idę testować. Zobaczymy, jak to działa, jak to nagrywa. Serdecznie Was pozdrawiam, pamiętajcie o łapie w górze, a jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu. Do zobaczenia.